Po wczorajszym meczu, gdzie zdobyłeś M V P, kibice mogą myśleć, kurczę, przekonał statuetkę M V P działaczy do przedłużenia kontraktu, ale ty już od kilku dni byłeś pewien tego, że zostajesz w Olsztynie.
No tak, rozmawialiśmy wczoraj, rozmawiałem z tobą o tym, nie chciałem jeszcze oficjalnie nic mówić, dzisiaj pojawiła się ta informacja, także już e, mogę teraz też oficjalnie powiedzieć, że w środę podpisałem nowy kontrakt.
Jakiś taki smutny jesteś.
Nie, trochę zmęczony. <laughs>
E, pięć statuetek M V P w tym sezonie, na razie dla ciebie. Bardzo dobrze się spisujesz i chyba też dobrze się czujesz, bo problemy zdrowotne te większe cię ominęły w tym sezonie wyjątkowo.
Nie chcę o tym rozmawiać. Jeżeli nic nie boli, nic nie dolega poważniejszego, dobrze się czuję, tak jak mówisz. Jest jakieś tam zmęczenie sezonem, każdy to odczuwa, ale, ale jeżeli nie ma większych kontuzji, no to wtedy jest, jest dobrze. No, dajemy z siebie wszystko i do końca walczymy i, i chcemy to zakończyć na piątym miejscu. Także oby, oby tak do środy.
Przedłużenie umowy z tobą to jest dobry sygnał, klub jest zadowolony, ty cieszysz się z tego, że tu jesteś, bo chyba tak jest naprawdę.
Odpowiedziałeś za mnie, ca-, całą kwestię powiedziałeś za mnie.
Formułka wklepana.
Eee, ja, e, znaczy, podpisanie, przedłużenie tej umowy na pewno było spowodowane wieloma czynnikami. Głównym czynnikiem na pewno była moja, moja dobra postawa w tym sezonie. Rzeczywiście nie byłem atakującym, na którego będzie stawiał Krzysiek Stelmach, a jednak okazało się, że, że grałem, więc, więc mam nadzieję, że, że jeszcze kolejny sezon zagram dobry i kto wie, może jeszcze uda się pograć parę lat.